Nie proszę cię, Cave Shark. Witam wszystkich bardzo serdecznie, strony Impo i tam w następnym odcinku z Cat Goes Fishing, czyli z kota, który łowi ryby. W dzisiejszym odcinku porobiłem trochę questów i spróbujemy zrobić podejście następne do Cave Sharka. Może tym razem się uda. Może się tym razem uda. Dlatego zobaczmy. No i przydało się znaleźć miejsce, w którym on jest i wydaje mi się, że to jest teraz pod nami. A raczej to miejsce pod nami. To jest jakaś czapka. Chyba rekin pływający pod nią. No i kupmy bomby. W sumie zdejmijmy tę czapkę, <laughs> bo chyba wystarczy jej. Chyba jej wystarczy już. Chciałem ją na początek po prostu odcinka mieć, żeby posłuchać muzyki chwilę. A to wystarczy, dobra, wrócimy do tyłu. I sprzedajmy ją. I teraz co możemy kupić? Mogliśmy kupić tego kardynala i sprawdzić coś na koniec mapy. Ale to zobaczymy. To może zrobimy pod koniec odcinka, więc oglądajcie do końca. To może zobaczycie właśnie, jak tego kardynala używam. W ogóle ta <laughs> czapka kosztuje 240 tysięcy, naprawdę strasznie droga. You can see the lunch or lunch of dobra, to nas chyba nie obchodzi. Two active quests, to jest nawet spoko. I to mogliśmy obecnie teraz wziąć chyba, więc sobie to weźmy. Mamy nowe questy. O, Noctisa musimy nazwać. O, to jest akurat łatwe, okej. Kingfisha. Czy nie wiem, co to jest Kingfish? I sprawdziłbym w sumie. Zakładam, że to jest raczej średnia ryba. Pojedźmy tak może od góry do dołu, znaczy od dołu do góry. Kingfish. Będziemy mieć tu Kingfisha jakiegoś, czy nie będziemy mieć? Chociaż Kingfish to może być też mały. Tak, raczej to będzie mały. To jest Queenfish, a nie, to przynajmniej Kingfisha. Blackfish to jest dobra. Czyli to będzie Kingfish, czyli pewnie mały, tak? Ale tak się wydaje, że to może być mały. Jakbym kojarzył go skądś z tą nazwę. Pewnie łapałem już go, zakładam. I trzy są potrzebne, więc na pewno jakiś taki łatwy musi być. No, mamy gdzieś jakiegoś Kingfisha. Myślałem, że Red Skitter to właśnie to będzie. O, jest Kingfish. A, to jest to! Mam łatwe 3-4 questy nawet. Dlatego porobimy. W dzisiejszym odcinku porobimy questy. Najpierw robimy Cave Sharka, robimy podejście do Cave Sharka, a potem robimy questy w dzisiejszym odcinku. I może uda nam się ten lepszy radar odblokować jeszcze dzisiaj. Fajnie by było. Widzę, że mam tu masę czapek. Jest jakaś czapka może taka warta zauważenia. O kurde, nie miałem tej czapki, dobra. Dawaj tę czapkę, nie miałem jej. Bomby też nie jest jakiś super co? Sakabe Road Obris I practically free tinker away. No, co nas nie obchodzi, ale widzę, że coś do upgrade'ów. To jest jeszcze jakaś czapka, zobaczmy co czapka, czy jakaś nowa, czy może nie? Nie, mieliśmy, no dobra, mniejsza. Kupujemy to, idziemy szukać miejsca naszego Cave Sharka, które było gdzieś na dole. Najpierw znajdźmy to miejsce i potem będziemy się bawić w rzeczy. A, nie kupiłem lampki, no tak, no i im pobrało. Brawo, nie kupiłeś lampki. Mam nadzieję, że będzie jakaś inna czapka, która daje na przykład lampkę na godzinę. Może będzie taka, zobaczymy. Bo jak jest lepsza czapka na questy, to może lepsza czapka na lampki, zobaczymy. Okej, dodajmy sobie na razie to. Kupujmy od lampek. Kupujmy ulepszenie lampka i teraz to. I co my chcieliśmy? My byliśmy to z questami, tak, z questami. Czy mi się teraz resetną questy? Tak. Możemy resetować questy tak po prostu. Galina. Co to jest Galina? Dobra, sprawdzimy to później. Na razie w sumie nie potrzebujemy czapki w ten moment. Potem się bawimy tymi questami. Potem weźmy jakąś czapkę, która mogłaby się nam w jakiś sposób przydać. Jest jakaś taka czapka, która po prostu... Jakaś taka czapka, która by pomogła z łapaniem go. Fish are much less... A nie, to nie, to na pewno się przyda. To też nie. To też nam się w ogóle nie przyda. You can see, dobra, weźmy, you can already, aha, dobra. Weźmy tą czapkę i zobaczmy, jak ona...
Działa. Uuu, dobra. To może być fajne. Dlatego na razie to miejmy. O kurde, idź stąd, idź stąd. Ale to jest dziwne. <laughs> Ale fajne, to szczerze podoba mi się. <laughs> Widzimy hitboxy ryb, ale fajne. <laughs> O kurde, o kurde. Już gonią nas, <laughs> już nas gonią, gonią, dobra. Ty rekin, rekin, ja ci mówię. Ty tego nie chcesz. No tak jak mówiłem. Ty tego nie chcesz, rekin. Wy może nie, bo ja nie jestem pewny, gdzie ja jestem w ogóle. <gasps> Bombat, proszę cię, nie rób takich mi żartów więcej nigdy, błagam. No będziemy mieć 3 bomby najwyżej. Nie no, to nie jest to miejsce, tak? Obuchłem te ryby. Nie, to nie jest to miejsce w ogóle raczej. Czy to to miejsce jest? To mogłoby być to miejsce. Dobra, buchnijmy te ryby. Jednego mata zmarnowaliśmy, tak? Wydaje mi się, że będzie więcej tam dole, sprawdźmy. Czy to jest to miejsce? Wolę powinny być te takie fisze, takie... Tak, to jest to miejsce chyba. Tylko problem jest taki, że tu bombatów raczej nie ma już. A ja bucham te ryby większe, ale to powinna być taka zielona, dziwna ryba. O, właśnie ta. Ta ryba jest właśnie najważniejsza, bo... O, to jest bomba, dobra. To jest ryba, to jest bombat, okej. To mamy plan co zrobić, mamy plan co zrobić. Wiemy co zrobić. Kupujemy bomby i próbujemy co zrobić. Ale przed tym, zanim to zrobię, raczej bym buchnął sobie wszystkie ryby, żeby mieć łatwiejszą drogę. Dlatego weźmy jak największe gromady tych ryb, buchnijmy sobie je, żeby nie przeszkadzały w żaden sposób. No nie, nie, to wy nie łapcie tego. Dobra. A w sumie już wiem, gdzie to jest. Tam gdzie jest taki znak. <laughs> Jaki znak, to właśnie tam jest to miejsce, do którego musimy pójść. A tu jest taka gromada. <gasps> Nie, tych ryb nie chcę, bo ja je potrzebuję je chyba. W sumie nawet moglibyśmy złapać w tym momencie, mi się wydaje. Bo walmy jeszcze te, bo ja wiem... Serio złapałem czapkę? Naprawdę. Więcej bomb, więcej bomb. Tak po prostu na wszelki nie chcę tych ryb tu mieć. Idźcie stąd. Ty też. Idźcie stąd, dobra. Więcej ktoś jeszcze? Ty idź. Mogli sobie te ryby na dole złowić. Ja chyba tak zrobię, że właśnie złowię. Dlatego spróbujmy. Tylko potrzebuję jednej małej. To buchnę to już. Chodź mało, chodź, o chodź, chodź ty. Dobra. Ciebie mamy. Teraz idziemy po tą niżej. I ta niżej była gdzieś tutaj. Tylko, że ja... Naprawdę ty chcesz tego baita wziąć? Idź stąd. O, dobra. Fajnie, że widzimy mniej więcej, kiedy on może uciec i tak dalej. Tu gdzieś był ten backfish. To nie jest backfish. Był taki zwykły. O, ten, o, to jest backfish, dobra. I tego chcemy. I mamy z głowy już jednego. Nie wiem, idź na statek do tyłu, cokolwiek. Nie wiem, po co jesteś, ale se bądź. Czy jest jakiś jeszcze jeden backfish? Spróbujmy go złapać jeszcze jednego. Może gdzieś będzie. Spróbujmy. Backfish, gdzie jesteś? Na pewno, jeżeli to był jeden, to jeszcze... O, jest jeszcze jeden, dobra. Mam questa zrobionego, chodź tutaj. No, mam questa zrobionego. O, to nawet więcej jest, ale to nie obchodzą nas więcej. Chodź na górę. To taki silny. Na górę, na górę. Dobrze, nikt ci może się zjeść, uważaj. No co jest? Ej, ja to trzymam, cały czas trzymam wędkę. Ja nic nie robię innego, trzymam przycisk cały czas. Zobaczcie, jaka ryba jest powalona. Dobra, mamy ją. I mamy zrobioną quest, okej. Teraz robimy co mieliśmy, czyli kupujemy bomby. Idziemy w dół już całkowicie. I zobaczymy, jak to będzie, może się uda. Dobra. Robimy to, robimy to. Mamy dużo ryb, trzeba na nie uważać. I tam jakaś jedna wielka jest na dole, nie wiem, czy to jest ta moga, czy co to jest. A tu coś wielkiego pływa, o to co to jest. A, to jest ta, dobra, to jest ta, okej, spoko. Widać, jaki ma wielki zasięg, ma strasznie wielki zasięg, dobra. Musimy pójść na dół tutaj. Nie wiem, co te ryby robią, ale <laughs> krążą wokół siebie, nie mam pojęcia. Siedźmy koło właśnie tej ryby. O, dobrze, mamy. Jeden w ogóle bomba cię zmarnowała, szkoda, bo byśmy mieli następne podejście, gdyby nie stało.
Kurde, to są jakieś wielkie ryby. A co to jest oto taki... To jest od Cave Sharka. Mam Cave Sharka, mam Cave Sharka, mam Cave Sharka, okej. Jest git. Próbuję go wyciągnąć, próbuję go wyciągnąć. Cave Shark, błagam cię. Błagam cię, błagam cię, nie rób nic głupiego, nie rób nic głupiego. Nie rób nic głupiego, proszę cię. Nie, nic głupiego nie rób. Błagam cię, Cave Shark. Nie rób nic głupiego. Do góry, po prostu do góry, po prostu do góry. Właśnie, w takie ładne miejsce. O! Takie bardzo ładne miejsce, Cave Shark. Proszę cię. Bardzo ładne miejsce. Nie, ale nie tam. Nie, proszę cię, Cave Shark. Błagam cię w górę, błagam cię, proszę cię, rybo jedna. Proszę cię. Mam ostatnio chyba, mam dwie albo ostatnie. Ty, ale gdzie on płynie? Tam jest swordfish, lol. Ej, Cave Shark, proszę cię. Nie rób sobie żartów. Nie, gdzie ty płyniesz w ogóle? Tam nic nie ma. To jest drugi koniec mapy, nie płyń na drugi koniec mapy, człowieku, ty jesteś chory na głowę? Ja pitole, ta ryba jest upośledzona, naprawdę na drugi koniec mapy płynie. Dobrze, jakkolwiek teraz miły się stałeś, jakkolwiek przynajmniej. Przynajmniej płyniesz w miejsce, gdzie byłeś wcześniej. On płyną w ogóle, on tak daleko swojego siedliska odpłynął, że to jest powalone. Dobrze, Cave Shark, dobrze. Lubię cię bardzo. Jesteś naprawdę fajną rybą, jesteś dobrym... Ty jeden mały gnoju! Mamy Cave Sharka! Mamy Cave Sharka! <laughs> Mamy go! Mamy go! I co? Mówicie, taka trudna ryba, Impo nie złapiesz, to ryba najtrudniejsza do złapania. Nawet Noctisa frajera pokonałem. Nawet Noctisa z Cave Sharkiem pokonałem. Czego Impo jeszcze nie zrobi? Czego? Jakiś smok? Pff, jakiś smok! Smok to nic, nic! Nic dla Impa, nic. Ja jestem prawdziwym łowieckim, łowiecką legendą prawdziwą jestem. Dobra, Cave Shark, do tyłu gnoj jeden. Easy! <laughs> Ale co, Noctis, jeszcze żyje gdzieś tam? Czy ci już nie ma? Co jest o to? Właśnie, może tego... Storm mamy! Storm mamy jeszcze. Złapmy frajera tego Stormu jeszcze. Stormiego. Ja pitol, dobra, zmieniamy czapkę. Dawaj mi tu czapę moją dobrą. Dawaj, gdzie jest moja czapka? Dobra, quest, new quest. O tak. More quest, more everything. Oh yeah, dobra. Lampę mamy, wszystko mamy. Idziemy szukać tego Stormiego. Ten gnoj gdzieś tu będzie. To jest Stormy? Nie, to jest ryba zwykła, ten pływająca. Tu coś? Nie. Dobra, będzie dalej. Właśnie nie wiem, czy Storm jest taki żywy, czy coś. A ty chcesz? Chcesz baita, czy nie chcesz? Bo nie wiem, kim ty byłeś, nie pamiętam w sumie. Chodź, weź sobie baita, weź. Chodź. Jakiś blipper, dobra. Ty idziesz tam do tyłu, ty nie. Szukamy tego Stormiego. Ja chcę te ryby tak nagle... Czemu co ten catfish tak nagle oszalał? On jak jest noc, to on tak dziwnie szaleje, a jak jest dzień, to on taki spokojny, jest tak sobie po prostu pływa. Chyba się może nacieszyć tym, że tak pusto jest, pewnie tak. No, a co tam pływa na dole? Czy nie pamiętam, jak Stormy na mapie wyglądał. To nie jest Stormy, no nie. Nie pamiętam, jak wielki był Stormy na mapie. Jakbym wiedział mniej więcej, jaka kropa jest wielkości. Mogę sobie w sumie sprawdzić, ale no nie spodziewałem się, że będzie ten. Ja po prostu Storm teraz czy coś. Jak to bym sobie po prostu sprawdził na mapie, jak wygląda i było łatwiej teraz, bym sobie po prostu patrzył na kropki. Ten catfish to jest po prostu...
Gościu, masakra. Idę go rozwalić. No chodź. Pa, już nie chcę nagle. A ty co tu chcesz w ogóle? Idź stąd. No mogę cię buchnąć jak chcesz. Chcesz tego naprawdę? Serio tego chcesz? Nie, ciebie nie chcę buchać, bo ci się łatwo łapie. Nie, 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 nie chcę cię buchać. Bo ja mam na ciebie sposoby, ja nie chcę cię buchać. Dobra. Jak znajdziemy Stormiemu, postaramy się ucieknąć od niego. O, no i fajnie. Tak powinno właśnie być. Postaram się od niego uciec i buchnąć gdzieś z daleka te bomby. Dobra. Tych nie chcę, bo one są drogie. Stormiego szukamy, Stormiego. To jest Stormy? To może być Stormy. Nie, dobra, to nie Stormy. Stormy chyba był gdzieś właśnie przy gdzieś rafie kolorowej, nie? Coś takiego. Tak mi się wydaje. Co ja mógłbym jak taki okropny człowiek pójść do tej rafy kolorowej i wszystkich tu buchnąć, <laughs> ale nie, no, nie będę tak robił. No bo, znaczy w się w sumie sobie buchnąć, tak nic jest do niczego potrzebne. A co, te ryby to nie. Tu coś wielkiego pływa. A to jest taka komarnica, tak. Znaczy nie komarnica, tylko oczywiście rekin młot. Ale to jest pusto. No to jest pusto. To jest jakaś taka mała pojedyncza rybka. Zobaczmy, co to jest. Albo to jest taka losowa mała rybka, albo to coś jest takiego unikatowego w miarę. Ciekawe mnie to. No idziemy blisko smoka, dobra. Mówiliście, że smok psuje radar. Mówiliście, że jak jest się odpowiednio głęboko, to radar się psuje i jak jest smok. Czyli żeby złapać smoka, nie mogę mieć radaru, dobra. Szkoda w sumie, bo mogę dokładnie nie wiedzieć, gdzie jestem, ale jak będę głęboko, to raczej ogarnę. Bo muszę po prostu rafę kolorową znaleźć i będę wiedział, że w prawo od rafy kolorowej jeszcze smok. No, smok będzie ode mnie uciekał, bo mam ten radar niby. Uwierzę wam, że tak to jest prawda, ale jestem w stanie wam to uwierzyć, bo no on coś tak jakby w poprzednich odcinkach dziwnie uciekał ode mnie, więc no, jest bardzo możliwe, że tak po prostu jest. I też sobie właśnie myślałem, że on bardziej bliżej jest, więc tak dziwnie uciekał, więc możliwe bardzo, że właśnie tak jest. No, może znajdziemy jakąś czapkę, której jeszcze nigdy nie widziałem. Albo jakoś losowo Stormiego się znaleźć, ale wątpię. Ale Cave Sharka zapaliśmy. Zapaliśmy Cave Sharka i mamy jedną z najtrudniejszych ryb za sobą. Tam chyba idziemy do jajka, więc nie mam po co tam iść. Albo tu jest jajko. To jest na to szansa dość spora. Ale się przepłyńmy. Możemy powiedzieć coś na końcu mapy. Ale na razie robimy questy. Może to zrobimy w innym odcinku, zobaczymy. Bo bardzo chciałbym w końcu ten radar najlepszy mieć. A, niżej nie popłynę. No w sumie ciekawe mnie, co tam jest. Naprawdę mnie ciekawi, co tam jest, bo tam może być coś ciekawego. To może być jakieś takie ukryte miejsce, gdzie jakaś taka unikatowa bardzo ryba jest. Tam jest spora szansa, że właśnie coś jest, bo wątpię, że twórcy by robili taką dziurę tak po prostu. Bo tam można się czapką dostać tą inną, wiecie o tym, nie? Tą czapką inną i jestem serio ciekaw, dobra. Wiesz, co jest po prostu w głębokościach. Serio tutaj nic nie ma, jak jest noc? Nawet nie pamiętam, czy coś było, jak nie było nocy. Bo ja tu już byłem raz albo dwa. No możemy stąd pójść, ale to totalnie nic nie ma, to totalna dziura. Ej, to była jakaś ryba, której jeszcze nie miałem. A nie, to już widziałem raczej, chyba widziałem. Ale nie chcę cię, chciałem tylko mało zobaczyć jeszcze. Jest coś ciekawego? Znajdź jakąś rybę, której jeszcze nigdy nie znaleźliśmy. To chyba raz łapałem. No, pójdźmy tutaj. Też pewnie będzie na dół, czy nie? A, nie jest na dół, okej. Coś, co jeszcze nigdy nie łapałem. Dobra, może weźmiemy tą rybę. Co jest? Co jest z tą rybą nie tak? Czemu ona tak... Tak dziwnie. Ale no nie tak. Ej, ale ta ryba jest jakaś powalona, serio. Co za ryba jest? Mam ją złapać? Zaraz sprawdzę, gdzie ona jest dokładnie. Ta ryba serio, coś nie tak jest. W ogóle patrzcie, głęboko byliśmy, jo. Dobra, to jest dosłownie pod rafą kolorową, trochę w prawo i w dół, dobra. Spróbujmy znaleźć, spróbujmy Leofisha złapać po prostu, będziemy mieć questa zakończonego. Mamy questa na mała. O kurde. Nawet spoko quest, nawet spoko quest. Nie możemy znaleźć tego Stormiego. Włóżmy tę rybę tutaj, bo ja się boję, że ta ryba albo mi zje coś małego, albo po prostu mi będzie randomowo mi zje Haczyk, ja nie chcę, żeby tego robiła. No nie, no. Te ryby też są zwalone, te zielone, trzeba je buchać po prostu. No, chodź już na tył dostatek. Czemu nie? Idziemy po małą rybę. A, potrzebuję mieć haczyk, dobra, nieważne, potrzebuję mieć to. Idziemy po małą rybę i złapiemy tego lea, będziemy mieć z głowy questa następnego. No, mała rybka, czyli ty i ty. I mamy cię. No, to jest bardzo banalny quest, jak jest Leo Fish, to po prostu musisz się cieszyć, nie? Jak jest Leo Fish, to po prostu możesz się cieszyć, bo to jest strasznie łatwy quest. Tylko nam nie zaliczyło go. Co? Czy ja pomyliłem rybę? Nie, no pisało chyba na Leo Fish, nie? No, nie widziałem tego. No, robi się cień. No dobra, Stormiego pola skali nie znaleźliśmy. Ta ryba zdecydowanie jest zbyt taka jakby unikatowa losowa. Powinno się zwiększyć, wydaje mi się, że jej procenty na to, żeby się pojawiała. No, wydaje mi się, że jak powinien być storm, to powinno pojawić się 100% za każdym razem. Dobra, weźmy, nie wiem, to i chodź. No to jest Leo Fish, nie ma innej opcji. Chyba że ktoś mi go nadgryzł, ale wątpię. No chodź. A to jest Lionfish, a to co to jest Leofish? LOL? Leofish. Kurde, szkoda, że nie ma tego wyszukiwarki, <laughs> naprawdę by się przydała, serio. Leofish. Sprawdźmy tych małych na razie. Ale raczej to będzie właśnie medium. A bo to nie będzie... O, Leofish. A to jest taka głupia ryba, która pcha się w dół, dobra. Spróbujmy ją znaleźć. W sumie mogliśmy tą kamarnicę wielką złapać od razu, jak tu jesteśmy. To spróbujmy ją złapać, tylko potrzebuję jakiejś średniej. Idziemy tą kamarnicę dla pieniążków. Czemu nie? Chodź, chodź, chodź. Chodź ty, chodź ty. Dobra, i bierzemy to. I dla pieniążków łapiemy kamarnicę. Nie wy... Dobra, chcecie? Proszę bardzo. Pychotka bomby, mniam. Dobra. Tu gdzieś... Co za dziwne ryby? A nie, widziałem jeszcze. No, ale nie łap od razu, dobra. O, już złapę. Unita... Co? A nie miałem? A, bo wyłowiłem sobie rybę. No ja, takie żarty są. Dobra. Przynajmniej się pozbyliśmy tych ryb, to będzie łatwiej. No chodź, no co się starasz? Mam taką lepszą wędkę, no. Co za dziwna ryba była? Chodź tutaj. Chodź tutaj, nie widziałem cię chyba. Bo! <laughs> A, już łapałem ją. Ale fajna ryba, dobra. Tu po prawo weźmy tą rybę, to o, tu po prawo. No jest średnia, więc fajnie. Nie, nie, was nie chcę. Dragonfish. Chodźmy go złapać, bo akurat popływa gnój jeden. Chodź, Dragonfishie, chodź. Chcesz? Dobra, mamy go. No i dzięki, Dragonfish. Do woreczka z Dragonfishem. Pyszny Dragonfish na obiadek. Dobra, chodź ty. Jesteś głupią rybą, chodź tutaj. Teraz robimy to i już nie ma opcji, że go nie łapiemy. Chodź tu meduza, czy tam kamarinsa, czy tam rekin młotogłowy, chodź. No chcesz czy nie chcesz? Halo? Kurde, co myślisz, tak pływał tak głęboko specjalnie. Chodź ty no. Nie, bo tam są dużo głupich ryb jest. O, właśnie, chodź. Dobrze, dobrze, jestem szybszy trochę od niego. No i dzięki. Młotogłowy rekinie. Złapałem jeszcze na samym dnie, tylko zaraz, zrobimy tak. Na samym dnie złapałem to jeszcze małą rybkę, która jest dużo warta. Tak na wszelki wypadek. Znaczy na wszelki wypadek. Żeby już tak dużo pieniędzy zarobić. Żebym złapać. Co za dziwna ryba, nie widziałem jej, chcę ją złapać. Nie pamiętam jej, złapię ją. Ile kosztujesz? No 20 tysięcy, spoko, spoko, dobra. Kupię bombę i idziemy w dół. Buchnąłbym to chmarę do tych ryb, bo oni mnie denerwują. Ty też chodź tu, bo ty jesteś dziwny. No, kurde, to tego angelfisha zrobię. A dużo tych angelfishów tam jest. Idź do tego baita, nie dotykaj mi tego baita, gnoju nawet. O, ciebie chcę, właśnie.
Chodź. Teraz uważajmy, żeby nikt go nie nadgryzł na pewno. Żeby nikt go nie nadgryzł. Dobra, nikt go nie nadgryzł, jest git. Mam tą rybkę, fajnie. 125 tysięcy. Ogółem Rafa Koralowa, znaczy za Rafą Koralowa to jest chyba jedno z najlepszych miejsc na zarobienie sobie pieniędzy, bo jest tutaj za 125 tysięcy ta mała rybka, jest jakieś tam 60 tysięcy jakiś bo, jest 125 tysięcy hammerhead, jest 125 tysięcy lionfish i tak dalej, i tak dalej. Więc jest serio strasznie fajne miejsce do zarobienia sobie takich na szybko pieniędzy, takich z 500 tysięcy, tak na szybko. Więc jak ktoś by miał łódkę, że mógł tak podpłynąć, to właśnie polecam wam bardzo pójść tam szybko i sobie zarobić pieniądze. Dobra. Co te głupie ryby, ja nawet nie chcę tutaj przychodzić, bo to nawet nie ma sensu. Chodźmy trochę dalej w lewo. Leofisha trzeba złapać, raczej go znajdziemy bez problemu. Ale tam jest czapka, jak chcę zobaczyć to czapkę, czy to jakaś nowa jest. Nie, to nie jest nowa, okej. To możemy szukać Leofisha. To był raczej taki fioletowy? Taki fioletowy w paski to był Leofish, nie? Tak mi się wydaje. Mogę się mylić. Dobra, ja bym sobie chyba złapał tego gnoja. Tak, tak dla zasady, nie? Tak dla zasady bym sobie go złapał. Dlatego chodź tutaj. Tylko gdzie ty teraz pytanie jesteś? O, tu jesteś, ale wysoko poleciałeś. Chodź tutaj. Patrz, tu jestem. Bait, bait, bait. O, właśnie. Widzisz? Bait, bait, bait. Chodź, chodź, chodź. Tu do tego końca. I dzięki, Tiger Shark. <laughs> Ale mamy dużo wielkich ryb na statku, ja pitole. My nie rekinta zbieramy. Dobra, tak zbieram wszystkie rekiny, to jeszcze zwykłego sharka trzeba złapać. Jeszcze zwykłego sharka trzeba złapać. Tylko pytanie, najpierw go zlokalizujmy. Kurde, co ty się od razu wbiłeś do mnie? O, tu jest, dobra, tu jest. No nie, no proszę cię, kumplu, nie rób tak. Ja, chyba to jest właśnie ten Leon Shark, wzięliśmy go tam. Rekin, chodź. Dobra, widzę go na mapie, widzę jak wygląda, jest dobrze. Będę wiedział, który to jest. Dobra, to po na dole. Tylko zaraz spróbujemy go wziąć. Tylko teraz najpierw tak. I ty chodź, chodź. O, dobra. Nie, nie, błagam was, zostawcie to. To jest dla tego. Nie dla ciebie na pewno. Dobra, chodź już. Czemu ten chcesz 3000 naprawdę? Your boat is full. Dobra, to nieważne. To nieważne. Weźmy rybę jakokolwiek, dużą. Gdzie by... O, chodź ty. Chodź ty. I w dół. Płyń w dół po prostu. Serio, możesz płynąć w dół. Nie przeszkadza mi to. Nie wiem, ta ryba to coś nie tak chyba z nią jest. No dobra, no płyń sobie tak. I w swoim czasie, swoim... Nie będę ci pośpieszał. Też płyń na dół. Shark był tam po lewo. Jesteśmy bardzo blisko niego. Tu jest. Okej. Tylko raczej nie dam rady. Dobra, no to musimy się z nim bić. No trudno. No to się z nim bijmy już. Będziemy mieć wszystkie rekiny za sobą. Możemy spróbować jeszcze złapać tego, wiecie którego? Tego zombiaka wielkiego. Ale to nie zmieścimy go, więc będziemy musieli najpierw sprzedać. Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. No już nie waż, rekinie, wiem, że i tak podpłyniesz na górę. Wiem, wiem, to chodź, chodź, chodź. Chodź, rekinie, nie, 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 nie ma nigdzie pływania, nie ma, nie ma. Idziesz do góry. Nie jesteś jakiś super dużo wart, więc ten, nie myśl sobie, że jakiś dobry jesteś. Mam dużo droższe ryby na statku od ciebie. Chodź tutaj. Mam dużo droższe ryby na statku od ciebie. Co ty sobie w ogóle myślisz, gnoj jeden? Ty już jesteś słaby. Ja by to na kanapkę najwyżej może zrobić już teraz. No i dobrze. I mamy wszystkie rekiny na statku. Wszystkie rekiny na statku mamy. <laughs> Dobra. Sprzedajemy. Boom! 2 miliony 400. O tak, dobrze. Mam prawie 10 milionów, jesteśmy blisko 10 milionów, dobra. Spróbujemy złapać tego Leofisha. Mało na innym odcinku złapiemy. Wydaje mi się, że w następnym odcinku już ma będę się złapać, bo jak już złapałem Cave Sharka, zostało do złapania z takich unikatowych. Został nam smok, został nam mał, jakieś jeszcze inne jakieś takie ryby, gdzie są głęboko bardzo. Ale mniejsze. Najpierw, dobra, wezmę bomby może po prostu, bo denerwują mnie te wszystkie ryby. I po prostu będziemy płynąć bez żadnych problemów w dół. I tyle.
Dobra, ty idź. Ciebie nie chcę. O, jest ryba, którą chciałem, dobra, chodź. Ty jesteś Leofishem raczej, zgaduję, tak? Nie, ty nie możesz być Leofishem. No sprawdzimy. A nie, jesteś Leofishem. Core Quester dostałem osiągnięcie. Jeszcze 5 questów, dobra, chodźmy po questy nowe. I wydaje mi się, że nałożę czapkę od questów teraz. <clears throat> Żeby robić questy po prostu. Będziemy robić do końca odcinka questy i to będzie spoko, bo w końcu będziemy mogli odblokować nasz radar. Dobra, to jest quest chap, dobra. Musimy złapać smoka, Skittera i Queenfisha, okej. Queenfish to nie jest jakiś super problem, tak mi się wydaje przynajmniej. Tylko musimy takiego zlokalizować najpierw. Dobra, Queenfishu, wiem, że gdzieś tam na dole pływałeś sobie, gdzieś właśnie w tych okolicach na dole. Skittera jeszcze musimy zdobyć, dobra, Skitter, chodź, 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 chodź. Chodź, Skitter! Chodź! Nie, co ty? Nie uciekaj! Nie ty! Skitter! O, mamy go, dobra. Musimy aż trzy złapać. Dobra. Niech będzie. Chodź, Skitter. Pewnie, to musi być zwykły, nie czerwony, dobra. No to spróbujmy tego zwykłego. Ja pitole, te ryby są okropne. Te początkowe miejsca są naprawdę okropne. Dobra, no chodź jeszcze czerwony, no nie wiem, co ja mam z tobą zrobić, ale... Chodź do tyłu, niech będzie. Zawsze jakieś pieniądze, 12 tysięcy, nieźle. No jeszcze jednego Skittera i potem jakiegoś jeszcze losowego znajdziemy gdzieś gdziekolwiek i jest git, dobra. Teraz idziemy po Queenfisha. Tylko do niego trzeba lepszego baita, czyli tego. I idziemy po Queenfisha. Może znajdziemy gdzieś. Halo Queenfishu, chodź tutaj do nas. Potrzebujemy cię. Queenfish, Queenfish, Queenfish. Tam jest Lionfish, nas nie obchodzi. To te ryby, które zawsze... O, Queenfish. No mamy Queenfisha, dobra. To żeby nic go nie nadgryzło. Żeby nic go nie nadgryzło. Okej. I mamy go, dobra, jest quest, okej. Okay. Teraz jeszcze jeden Skitter, Stormy, no i Dragon i Mała na razie nie zrobimy. Dragona w jakimś innym odcinku, Mała może w następnym odcinku, zobaczymy. Albo Dragona w następnym, zobaczymy. <laughs> Tak jak będzie wygodniej, tak się zrobi pewnie. Tylko teraz potrzebujemy jeszcze jednego Skittera. Skittera raczej po prawo już nie będzie, bo to jest za daleko. Dlatego po lewo. A możemy to odebrać następne questy, więc to jakiś nie problem, to nie jest problem, że nie zrobimy tych. A możemy na tier setnąć chyba, czy coś, zobaczymy. W sumie mogę je najpierw resetnąć, bo może teraz już się nie będzie dało. No ale mniejsza, no. Skittera potrzebuję jeszcze, ale nie mogę żadnego znaleźć. No wydaje się, jakby nie było. Nie, ty jesteś najgorszy, ciebie nie chcę, idź stąd. O, naprawdę wiele... Jest, mamy, dobra, chodź. <clears throat> Tylko nie nagryź mi tego. Uciekam od razu od niego. On będzie mnie gonił, tak czy się powie, nie? Nie, dobra, nie goni mnie, jest git. Dobra, zrobiliśmy questa, możemy wracać na statek. Zostało nam jeszcze 3 questy do zrobienia. Dobra. I teraz odblokujemy dwa chyba dodatkowe. Kurde, ten Dragon mnie denerwuje i Mał i Stormy, bo to są naprawdę zwolne questy. Tetra, Gawker. Resetujmy to z chęcią. Bo Tetra jest w miarę taka... Nie pamiętam, gdzie ona była prosto. Trilo, Gawker. Dobra, zobacz, co to jest Trilo. Trilo, gdzie ty jesteś? To jest Spalo, nie? Trilo, jak wygląda Trilo? Już nie pamiętam. Ja go łapałem też, to jest pytanie. Chyba, czy to będzie Small? Small, nie Small. Trilo, tu jest Tetra. Znaczy, o, to jest Trilo, o, Trilo jest easy. Teraz Gawker. Gawker to chyba też małe, nie? Gnawer, nie, to nie Gnawer, tylko Gawker. Kurde, oni podobne nazwy mają. Na G A. Dobra. No, a to nie jest małe, lol.
Okej. Czy to jest średni, ale to w takim razie go nie widziałem za bardzo. Ale dziwnie. Średni też nie jest? O kurde, co jest? Gawker jest duży? Nie, to jest... A, dobra, coś ten taki debil, dobra. Czyli mam łatwe te, dobra. <laughs> Czyli taki debil. <laughs> Okej. To wiem już, jakie ryby potrzebujemy. Już wszystko wiem. Najpierw spróbujemy znaleźć tego, że tak powiem, debila, <laughs> którego nazywam debilem. Po prostu wygląda głupkowato, ten o, tutaj, o, chodź. Nie gryź mi, błagam! Nie, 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 nie gryź, nie gryź, nie gryź. Dobra, mamy questa. Teraz idziemy po Triloa. Trilo był gdzieś dalej, ale przy okazji jak idziemy do przodu, to zobaczmy tą czapkę, może coś będzie ciekawego. Przy czapce. A ciężko będzie tu przepłynąć, bo jest masa ryb. No. A zobacz tą czapkę. A mieliśmy tą czapkę już. Ale ją wezmę, bo i tak płynę sobie, więc mniejsze. Trilo gdzieś będzie po prawo bardziej. Wydaje mi się, że będzie gdzieś bardziej koło rafy kolorowej. Gdzieś w tych okolicach bardziej, jak już. Niż gdziekolwiek indziej. Trilo sobie po prostu tak latały wokoło. Kurde, no nie pamiętam, czy one były dokładnie, to jest problem. Wiem, że to nie jest trudna ryba do złapania, po prostu trzeba ją znaleźć. Ona jest taka bardzo pospolita dość. To ile to jest tych grubasów wielkich? W sumie, jako że mam rybę, to sobie popływam i zobaczę, może znajdę gdzieś tą rybę. Ej, to jest przydatne bardzo. No to jest bardzo przydatne. To może być w sumie na tetra, nie jestem pewny, czy to była tetra. Albo tetra inaczej wyglądała. Popływajmy sobie tak. No to jest naprawdę spoko, takie pływanie. To nie jest Trilo. Trilo miałby... Dobra, to Trilo będzie bardziej po lewo w takim razie, jak tak. To te głupkowate ryby. No Trilo właśnie pływa w takich okrągach. Tylko nie wiem, czemu teraz nie pływa, oni trochę. Tak jakby w ogóle go nie było. Wydawało mi się, że gdzieś powinno być w tych okolicach być. No, pływajmy gdzieś na tych okolicach, bo właśnie pływał tak, jak trochę ciemno było. O, jest, mamy, dobra, tutaj. I to jest te miejsce, czyli tam, gdzie domek będzie widać, okej. Czyli my musimy iść w prawo teraz, bo tam jest nasza łódka. Czy się mylę? Ej, nie, się mylę. Dobra. Czyli jednak byliśmy blisko tego, pod nami gdzieś pewnie. Domek, domek. O, pod nami dosłownie, okej, dobra. <laughs> Fajnie. Weźmy to. Weźmy jeszcze bomby, tak na wszelki, bo musimy głęboko podpłynąć. Dużo ryb przeszkadzać. Buchnijmy te. Oj, dwa razy niechcący, dobra. I tu będą gdzieś te Trilo za chwilę. O, i były już, dobra. To ja buchnę tą bombę. Spróbuję złapać. Jesteś Trilo? Nie. Gdzieś ty popłynął? Tu jest, o, chodź. Taka jedna, więc wystarczy nam jedna. Okej. Mam quest zrobionego i został tylko jeszcze jeden quest. Idziemy go odebrać. Idziemy zrobić, dobra. Jeszcze jeden quest, jeszcze jeden quest. Para pa pa, będziemy mieć w końcu radar. Pa, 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 ten lepszy oczywiście. O tak. Jakie pieniądze w ogóle zarobimy z tego wszystkiego? Pewnie małe jakieś. Pewnie bardzo małe. Dobra. 60 tysięcy. No, nawet nie najgorzej. Pink Miss. Cowfish jest spoko bardzo. Pink Kisser. Co to jest Pink Kisser? Co za nazwa w ogóle Pink Kisser? No ale to może medium to jest, nie wiem. <laughs> Nie kojarzę tej nazwy w życiu i nie kojarzę. Chyba nawet takiej ryby nigdy nie widziałem. Pink Kisser nie wiem. No large to nie jest, no to musi być już mały w takim razie. Pink Kisser. Tak po prostu ciekawe się zobaczyć, czy to kiedykolwiek miałem, widziałem gdziekolwiek. Pink Kisser. A to jest pink... A, to takie coś, dobra, w sumie no mam taką buzię jakby ten, no, chciał pocałować, dobra. A mam misję na Cowfisha. To jest bardzo prosta misja, dlatego sobie ją zróbmy. Chodź ty, okej. I teraz Cowfisha trzeba znaleźć. No, wezmę dużo bomb, to się przyda na pewno. Ja jestem pewien, że to się przyda. Widzę już Cowfisha, dobra, to buchnijmy te wszystkie ryby. I chodźmy do Cowfisha, bez różnicy dla nas i tak się pójdzie do góry. No, Rzuć się. Cowfish, chodź. I mamy Cowfisha. I mamy odblokowany radar. Dobra, kupmy go teraz. Kupmy ten nasz świetny, piękny radarek. Zobaczmy, jak on działa dobrze. New quest. To nam już nie obchodzi, bo potrzebujemy jakiś coś na questa? Dobra. Deep Sonar. Boom. O kurde, patrzcie, widzimy, gdzie mały jest dokładnie, ale fajne! Mały jest pod nami! Ale fajne, będziemy mogli wiedzieć, gdzie dokładnie ryby są, ale to jest zarąbiste, kurde! Ale fajne! I co, będziemy mogli coś kupić? Jeszcze koniec. Ej, napiszcie mi, czy dalsze levele coś dają, czy już odblokowaliśmy wszystko w grze. Proszę, napiszcie mi, bo to jest bardzo ważne, bo chcę wiedzieć, czy dalej mam robić questy, czy nie. A na ten moment wywalam tą czapkę i biorę Pernikusa na razie. O tak! A teraz dziękuję za oglądanie! Bajo, bajo!